Witam serdecznie w kolejnym odcinku Instrumentów Świata. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o takim nowoczesnym instrumencie o nazwie Futujara. Każdy zacznie się zastanawiać, co to jest Futujara, czyli jakaś futurystyczna fujara. Tak, to jest futurystyczna fujara, a dokładniej nowoczesna wersja słowackiej fujary pasterskiej, czyli takiego instrumentu alikwotowego. Instrument jest bardzo młody, został on stworzony przez kolesia przedstawiającego się jako Nadishana. O kolesiu już w ogóle coś tam wspominaliśmy, a dokładnie w odcinku o Hulusi. I co? I ten koleś po prostu razem z gościem przedstawiającym się jako Max Bramberg stworzyli i zaprojektowali właśnie ten nasz dzisiejszy instrumencik, o którym rozmawiamy. Instrument zrobiony jest z kilku rur PVC. Mamy jedną główną rurkę, tam mamy ustnik, od tego ustnika jest poprowadzony taki cieniutki wężyk, do którego dmuchamy, ponieważ instrument właśnie jest dość długi, byśmy nie dosięgli do ustnika. I co? Mamy kilka dodatkowych rurek, które sobie po prostu dostawiamy, żeby zmieniać wysokość dźwięku tego instrumentu. Czyli możemy na instrumencie grać w tonacjach C, D, A i G. Te rurki, które dostawiamy do instrumentu, zawsze mają trzy otwory, co pozwala nam na granie tak jak na każdym innym flecie. Na instrumenciku gramy w ogóle techniką przedęcia i instrument oferuje nam grę w skali diatonicznej. Na instrumencie możemy grać również bez dostawienia tych ekstra rurek. Wtedy nasz instrument brzmi jak taki zwykły flet alikwotowy. O flecie alikwotowym zresztą rozmawialiśmy w pierwszym odcinku tej serii, czyli o koncowce. A że nasz twórca tego instrumentu jest Rosjaninem, to prawdopodobnie mógł on się wzorować takim właśnie rosyjskim odpowiednikiem takiego fletu alikwotowego, czyli kaliuką. Dzięki wielkie za dzisiejszy odcinuś. Mam nadzieję, że Wam się przydał. Obok mnie macie link do profilu Nadishany. Gość jest niesamowitym muzykiem, po prostu tworzy tak genialne instrumenty. Nie wiem, można po prostu odpłynąć przy jego muzyce. Jeśli ktoś interesuje się tematem, na pewno znajdzie tam coś ciekawego dla siebie. A tak przy okazji zachęcam Was też do odwiedzenia mojego drugiego kanału. Kanał poświęcony jest tylko i wyłącznie gitarze, bo że to jest mój główny instrument, no to właśnie stwierdziłem, że założę całkowicie osobny kanał, żeby po prostu całą swoją wiedzę na temat gitary tam Wam po prostu przekazywać. Więc jak coś, zachęcam do obczajenia. I co? I życzę miłego popołudnia. Na razie!